Witam, jako twórca internetowy obserwuję bardzo dużo kanałów, a dzisiaj zobaczycie, co ja polecam. Obejrzymy wszystkie moje subskrypcje i powiem wam, przynajmniej pokrótce postaram się powiedzieć na temat trochę każdego kanału. No i będziecie mogli zajrzeć do każdego, jak najbardziej zachęcam, bo wszystkich mam w subskrypcjach. Tych kanałów jest troszeczkę, więc nie wiem, czy podzielę to na dwie części, ale chyba nie, bo to nie będzie dosyć długie. Przechodzimy najpierw do pierwszego, który ma 9 milionów 31 tysięcy, czyli FC Barcelona. To nie jest chyba przypadek, że mam właśnie koszulkę Barcelony. I słuchajcie, jeżeli ktoś się interesuje piłką nożną, ale głównie jest fanem Barcelony, no to to jest idealny kanał do tego. Oni prowadzą obecnie różne wideo z treningów, jak robić w ogóle różne ćwiczenia. Nawet mecz z PS się pojawił, różne mecze, które wcześniej się odbywały, jakieś wideo kamerki z różnymi osobami z Barcelony oraz również, no mówię, treningi, jakieś nowe transfery, wszystko, wszystko o Barcelonie jest na tym kanale. Materiały często się pojawiają, widzicie, praktycznie codziennie. Więc no jeżeli ktoś jest fanem Barcelony albo po prostu chciałby się dowiedzieć, jaki jest najlepszy klub na świecie, zapraszam na kanał FC Barcelony. Okej, przejdźmy na drugi kanał, czyli RoshaQ, 154 subskrypcje i to jest bardzo ciekawa historia, bo to jest mój kolega, którego poznałem podczas jak wchodziłem na TeamSpeak dopiero. Teraz już wiadomo, jest era Discordów i jak wchodziłem na TeamSpeaka pierwszy raz, ja tam byłem nowiutki, to również był RoshaQ i on zajmuje się grafikami, jakimiś artami, miniaturkami i tak dalej, banerami. Naprawdę kanał, który no często <laughs> nie, widzicie, nie publikuje materiałów, ale na przykład o, speed art banner dla snajpera mi zrobił. Czy zrobił więcej niż Gryplima, to jest w ogóle <laughs> ciekawe, ale jeżeli wróci, a mam nadzieję, że wróci, to będzie na pewno tworzył różne rzeczy. Trzymam kciuki, że RoshaQ jeszcze wróci, to jest właśnie taka subskrypcja, która czeka. Mam nadzieję, że wróci. Mam nadzieję. Dobra, to tak. No i mówię, on tworzy tam grafiki, nic więcej za bardzo nie ma. Arty różne, mówię. Naprawdę fajne rzeczy. Jeżeli wróci, to mam nadzieję, że będzie dalej kontynuować tą karierę jako właśnie grafik albo jako rysownik. To jest ciekawy bardzo kanał Pawlikowe Fanduby. Ogólnie subskrypcję w sumie dałem niedawno, ale Po prostu uwielbiam. Uwielbiam Pawlikowe Fanduby. 646 tysięcy subskrypcji. I tutaj pojawiają się różne serie, jeżeli chodzi o różne scenki, które mają swoją serię albo nie mają. W sensie, wiecie, tu jest na przykład Cyanide and Happiness Shorts, albo są Waleczni Wojowie. To są główne serie, czasami pojawiają się oddzielne jakieś materiały, na przykład 40 w 30 opowieść Papy Johna. Także to są tłumaczenia z angielskiego różnych filmików, naprawdę w formie sarkastycznej, w formie żartobliwej, w formie też pouczającej, ale raczej śmieszny kanał, raczej żeby rozśmieszyć widza. Także naprawdę, słuchajcie, jest fajny ten kanał. No i mówię, naprawdę nawet zwiastuny robi. Naprawdę bardzo w porządku człowiek. No i chyba więcej nie robi, tak? No ale i tak to jest dużo, słuchajcie, tłumaczenia i materiały pojawiają się raczej często. Co tydzień jeden materiał się pojawia, przynajmniej stara się, bo też Pawlikowe Fanduby obserwuję na Facebooku, także stara się bardzo, choć czasami sprzęt i osoby, które dogrywają głosy, to jest ciężkie, tak? Czekajcie, bo ja nie słyszę nawet muzyczki w tle, aż tak jest cicho. Dam troszeczkę głośniej, żeby nie było. W ogóle czy się nagrywa? Powinno się nagrywać. Tak. Mówię, naprawdę fajny kanał. Zachęcam. On ostatnio chyba Patronite'a, czy tam jakieś wsparcie zrobił, więc można go wesprzeć jak najbardziej. I czekam na nowe animacje jak najbardziej. Okej. I zapomniałem powiedzieć, że FC Barcelona to jest oczywiście zagraniczny kanał, tak samo jak kolejny zagraniczny kanał to jest 442oons, nie wiem jak to dokładnie nazwać. 2,94 miliona, także naprawdę bardzo dużo subskrypcji. A czym oni się zajmują? Albo czym on się zajmuje? Jest na pewno jedna osoba, którą poznałem, bo kilka tam vlogów powstało. Na pewno jedna osoba podkłada bardzo dużo głosów. Mi się wydaje, że przy animacjach, jak i postaciach, tworzeniach trochę osób pracuje, to nie jest jedna osoba, ale jedna osoba na pewno głosy mówi. I słuchajcie, materiały raczej są co kilka dni. Przynajmniej jeden na tydzień to na pewno, ale jest więcej. I tu są, słuchajcie, animacje piłkarskie, jakieś skróty meczów w formie śmiesznej, jakieś różne naprawdę rywalizacje. Nawet jest alfabet A do Z, zgadnij jaki to piłkarz, naprawdę. Tutaj walka z COVID-em, także naprawdę jest bardzo dużo materiału, słuchajcie. Frontman to też jest seria, która się co jakiś czas pojawia, także to są animacje piłkarskie pokazane w śmieszny sposób. No i naprawdę wyświetlenia ma ogromne, ale naprawdę te animacje są świetne.
I oczywiście podkładanie głosów też jest świetne. Polecam AZ Lewandowski, bo powstał i bardzo naprawdę wyszło według mnie. Gdzieś tutaj nawet chyba to było niedawno, tak. AZ Lewandowski 1,2 miliona. Mówi samo za siebie, także bardzo fajny kanał, zagraniczny oczywiście. No i teraz kanał, który po prostu powoli, powoli niestety jest coraz gorzej, w sensie mało wyświetleń Vertez ma, pewnie każdy kojarzy Verteza, ale mam nadzieję, że jeszcze na szczyt wejdzie, bo naprawdę jest bardzo sympatycznym człowiekiem, bardzo sympatycznym mężem i w ogóle facetem. No i ostatnio w ogóle logo zmienił, fajne, takie V ma, vertezowe. I co on nagrywa, słuchajcie, gierki. Minecraft tutaj się nie pojawia, ma oddzielny kanał, ale to pewnie dojdę do tego. Ostatnio wchodzi na G4 Skins, żeby otwierać skrzynki. Ostatnio materiały ze Slap the Fly, The Forest, Golf with Your Friends, CSGO skrzydłowy, nawet Worms WMD i House Flipper. Naprawdę tego jest dużo. Who's Your Daddy również, Slime Rancher, bardzo dużo serii, które naprawdę się podobają, tak mi się wydaje, raczej się podobają. Mi naprawdę się podobają, tylko nie oglądam wszystkich materiałów z tego kanału. Oglądam tylko niektóre, bo też po prostu no nie przyciągają mnie niektóre materiały, szczerze mówiąc. Ale naprawdę, słuchajcie, jeżeli jeszcze Vertez zasłynie, to trzymam za to mocno kciuki, będę cały czas obserwował Verteza w dalszym rozwoju. I materiały są codziennie praktycznie, no tak, codziennie, nawet więcej niż raz dziennie. Czasami ma krótsze przerwy, dłuższe, ale stara się, żeby te materiały były codziennie. Naprawdę, dużo tego robi, także naprawdę musicie wejść do niego i zasubskrybować jak najbardziej, słuchajcie. To jest Vertez. Kolejny bardzo ciekawy kanał, Ptaszniki Zająca, słuchajcie. To jest kanał, który już dawno, dawno obserwuję i strasznie się mocno rozwija ten kanał. O co w nim w ogóle chodzi? Jest pewien facet, mężczyzna, który, słuchajcie, zajmuje się ptasznikami, takimi pająkami, różnymi w ogóle pająkami, skolopendrami, mrówkami, tam chyba modliszkami nawet, gekonami i wężami. Także wszystko, co wije się i niektórzy mogą się przerazić, to on właśnie to zbiera, opiekuje się, naprawdę się cieszy z tego, co robi. Mnoży również, tam są pająki, które kopulują, tak zwane.
I słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, że ja miałem strach przed pająkami, dalej mam strach, a skorpiony jeszcze. Skorpiony też ma chyba, tak mi się wydaje. No, ale ogólnie miałem strach przed pająkami i powoli ten strach mija, jeżeli oglądam ten kanał. Naprawdę, to jest pokazanie pająków i ogólnie takich rzeczy, które chcielibyśmy <laughs> zgnieść klapkiem, zgnieść czymkolwiek w bardzo dobrym świetle i bardzo pozytywna energia i w ogóle jest bardzo dużo pozytywnej tej energii, która wypływa z tego człowieka i zaraża nią, naprawdę zaraża. Oprócz właśnie zbierania tych ptaszników i tak dalej, pająków, to również ma paczki niespodzianki, ludzie wysyłają mu i on otwiera na odcinkach. Co jeszcze, słuchajcie, on czasami robi specjale i jeździ do różnych krajów. Obecnie zamknięte są granice, ale po prostu myślę, że jak już otworzą, to na pewno pojedzie w kolejny kraj, bo ostatnio nie pamiętam, gdzie pojechał. Ale gdzieś tam pojechał, więc on czasami ma specjale, gdzie po prostu jedzie do różnych krajów i tam szuka właśnie pająków, różnych takich rzeczy i naprawdę widoki są świetne. Ostatnio kupił drona, żeby lepsze były materiały, także naprawdę polecany kanał. Materiały są raczej 2-3 w tygodniu i naprawdę zbierają bardzo dużo wyświetleń, bo naprawdę ten kanał się rozwija. Nawet 30 minut temu poszedł filmik. Także ja ogólnie z tego kanału nie oglądam wszystkiego, ale niektóre materiały oglądam. Także staram się być na bieżąco z tym kanałem i naprawdę polecam. Jak najbardziej. Dobra, przechodzimy do drugiej. Może wiecie, będę brał po dwie linijki, kurde, bo ja gadam, gadam, ale słuchajcie, jest warto, albo po trzy linijki. No, chyba każdy zna ten kanał. Tak jak Verteza znał, to musi znać Minecraft Verteza. To jest kanał oczywiście prowadzony przez Verteza, tylko z treściami minecraftowymi. Ostatnio niektóre serie się pojawiają, Murder Mystery, Trollowanie, RL Craft z tym Mishimim, z którym ja też miałem możliwość nagrywania Nanoparty, czy tam nawet Minecraft Party, naprawdę jest, czy Defran, jest dużo, naprawdę dużo tych materiałów. Materiały pojawiają się raczej codziennie, choć czasami te 2 dni przerwy, no obstawiam, że 3-4 w tygodniu to na pewno, więc jeżeli ktoś uwielbia Minecrafta, o 600 subskrypcji, 600 tysięcy subskrypcji mu weszło, także naprawdę fajnie, mapki od widzów nagrywa, oglądanie graczy, naprawdę dużo tych materiałów jest, naprawdę one są fajne.
Od czasu do czasu też oglądam, ale po prostu z tego powodu, że mam dużo tych subskrypcji i jakbym oglądał każdy materiał, to było za dużo, a ja wybieram takie, które naprawdę mi się podobają, więc ja z tego materiału oglądam raz na jakiś czas materiały. Dobrze, to mamy Minecraft Vertez. Czas przejść trochę z kanału gamingowego na kanał rozrywkowy, czyli Jeleniejaja. Myślę, że też większość kojarzy Jeleniejaja, bo to jest kanał, gdzie załóżmy, główny Piotr Jeleń, założyciel, mi się wydaje Jelenich Jaj, wraz ze swoim kolegą chodzą sobie na przykład po supermarkecie i pytają ludzi o jakieś śmieszne rzeczy. Próbują po prostu rozśmieszyć jak największą liczbę osób. I naprawdę im to się udaje, naprawdę robią to w fajny, ciekawy, naprawdę kreatywny sposób. Czasami nawet widzów proszą, żeby pomogli im w różnych żartach, więc to są żarty, ale takie naprawdę w porządku, na poziomie, nie one są, nie są, wiecie, takie chamskie, tylko naprawdę są fajne. I po prostu no cały czas to robią, choć teraz widzicie, materiały mogą się pojawić raz na jakiś czas, ale jeżeli w ogóle się pojawia materiał na tym kanale, to ja oglądam w 100%. Każdy materiał, naprawdę oni są świetni w tym, co robią. Naprawdę uśmiech jest na twarzy od oglądania. Myślę, że chyba każdy tak ma, nie tylko ja, ale ten kanał jest naprawdę, naprawdę fajny i zachęcam. Dobrze, ja tylko się napiję, bo cały czas mówię, wiecie o co chodzi. No i kanał, słuchajcie, kanał CHORSMENI. Niedawno w sumie powstał. W sensie może niedawno, to tam dokładnie nie wiem, kiedy powstał. Jest kiedy powstał w sumie? Czy nie ma? Data założenia 17 stycznia 2019, więc widzicie, data dołączenia moja. A praktycznie od razu subskrybowałem ten kanał po rozpoczęciu. W każdą sobotę o godzinie 17 pojawia się materiał na tym kanale. No i słuchajcie, co oni robią? W ogóle CHORSMENI to jest grupa, która składa się z Plagi, Skupsona, Diabeł, Dobrodzieja i Bladiego, czyli youtuberów, którzy no tam coś tam robią, wiecie, nagrywają swoje, jakieś tam wyświetlenia mają i tak dalej, ale to jest na poziomie takim średnim i łączą się razem, żeby tworzyć zabawny content, razem będą się bawić jak i inne ekipy, ekipa X, nie wiem, czy jeszcze istnieje, tam gdzie Stu, i też ekipa Freeza, także to jest taka ekipa, która tworzy właśnie materiały typu Familiada, najtrudniejsze wybory, nie możesz dotknąć lasera challenge, jakieś jajka, znajdowanie hide and seek, czyli wiadomo szukanie, jakieś wiedza o youtuberach i tak dalej, jakieś czółko nawet, naprawdę fajne.
Fajne materiały się pojawiają, jakiś głuchy telefon. Jest naprawdę git, także to jest kanał kolejny rozrywkowy i ja oglądam materiał na tym kanale, każdy materiał, bez rzadko, raz na tydzień i naprawdę one są ciekawe, przynajmniej dla mnie. I fajnie się to ogląda, naprawdę. Przynajmniej dla mnie. Fajny też jest montaż i materiały, mówię, są raz na tydzień, także zachęcam bardzo serdecznie na kanał Horsemenów. Zobaczmy, co mamy dalej. To jest ciekawy kanał, nie? Kojarzycie pewnie Asmana z moich materiałów. Ja go subskrybuję jak najbardziej. I mam nadzieję, że w końcu zacznie materiały robić, bo ostatnio to tylko jakieś live'y. Widzicie, mało tych materiałów, a ma prawie tyle subskrypcji co ja. No widzicie, jednak Asman potrafi. Więc czekam, aż powstanie ten kanał, mówię. Ostatni materiał był 2 lata temu, ale czasami live'a zrobi. Mam nadzieję, że Asman wróci do tego regularnego nagrywania i być może nagramy coś wspólnie. Ogólnie tutaj nawet bingo nagraliśmy. Nowa gierka w Minecraft ze snajperem, także jeden materiał jest ze mną i mam nadzieję, że wróci Asman. Naprawdę sympatyczny facet i mam nadzieję, że czekamy na jego powrót. Może nie stricte, żeby nagrywał. On w ogóle gamingiem się zajmuje. Czy to właśnie Fortnite, League of Legends, czy coś takiego, naprawdę. Też spoko są materiały. Także może właśnie nie będzie nagrywał tych materiałów dużo, ale po prostu będzie robił live'y. Czekam na live'y, czekam z utęsknieniem i mam nadzieję, że Strasman do nas wróci. Ostatnie dwa kanały. Zrobię więcej części po prostu. Planeta Faktów. No, jeżeli ktoś nie zna Planety Faktów, to naprawdę, no, słuchajcie. Słuchajcie, no to jest kanał, gdzie są po prostu 10 ciekawostek albo 10 różnych sytuacji na jakiś temat. Ostatnio 10 lifehacków, które ułatwią ci życie, część 30, także 30 części lifehacków 10. Zbiera dla was 10 najciekawszych newsów tygodnia, 10 absurdalnych cenzur w reklamach w Arabii, więc po 10 różnych rzeczy zbiera i codziennie o 15, a w piątki o 21. Także nawet sam ma nowy wymiar ciekawostek, także ciekawostki, ciekawostki, jeszcze raz ciekawostki. Nawet jakieś 4 nagrody dostał. Także naprawdę fajny kanał, słuchajcie. Naprawdę jest super. Właśnie mówię, ciekawostki robi. Nie oglądam wszystkich materiałów na tym kanale, ale staram się większość. No mówię, materiały są praktycznie codziennie. Tak jak macie napisane tutaj. Czasami nie nadąża, bo wiadomo, codziennie 10 tych ciekawostek na różne tematy. No mówię, ciężko zrobić, ale chyba mi się wydaje, że on w ogóle nie pracuje sam, tylko tam grupa osób pracuje razem z nim i szuka tych ciekawostek, montuje te filmy.
Tak mi się wydaje, ale ogólnie robi naprawdę fajną robotę, mówię wam. Naprawdę te materiały są dobrze złożone, fajnie się to słucha. Czasami żartem rzuci na końcu odcinka to zawsze, ale czasami podczas materiału. Także naprawdę fajny, bardzo fajny kanał. On ma też inne kanały, ale do jednego dojdziemy niedługo, więc on ma również 4 kanały, które prowadzi. Stara się przynajmniej prowadzić. Naprawdę to jest dużo i naprawdę szacun dla niego. Także czas na ostatni kanał. No i kto to jest? Grabek, słuchajcie. Grabek, piękny streamer. Ja już się wypowiadałem na temat Grabka ostatnio podczas materiału, gdzie w moje urodziny, gdzie mówiłem, jak być pozytywnym człowiekiem, więc nie będę się wypowiadał dużo na temat Grabka, bo już większość powiedziałem. To jest kanał gamingowy, który nie prowadzi materiałów, tylko nagrywa, nie nagrywa, tylko prowadzi transmisję na żywo i potem w formie odcinków wrzuca, także dużo tego jest. Ostatnio skończył Chrono Triggera, czy Chrono Triggera, zaczął Pokémon White, więc jeżeli ktoś lubi Pokémony, ostatnio też X-Coma zaczął, także X-Com i ogólnie różne gierki, ogólnie gamingowy kanał. Jeżeli ktoś lubi coś takiego, naprawdę posłuchać, jak ma dużo do powiedzenia ten piękny streamer. Nie, ogólnie jest super człowiekiem, więc nawet za sam charakter ja bym wszedł na kanał i po prostu go oglądał. Ma teraz bardzo duży przyrost subskrypcji, możemy go poprawić, 2,22 tysiąca subskrypcji, no ponad 2000, ale mam nadzieję, że wzrośnie ten kanał, bo cały czas obserwuję jego progres i jak widzicie, jestem praktycznie na każdym live'ie, więc jeżeli ktoś chciałby mnie znaleźć na czyimś live'ie, to najbardziej u Grabka, tak mi się wydaje. U Grabka to będzie największe prawdopodobieństwo, więc zasuwajcie jak najbardziej. No i co, słuchajcie, trochę się rozgadałem. Nie chcę, żeby ten materiał wyszedł za długi, więc dwie linijki dzisiaj obskoczyłem. Mniej więcej na każdego poświęciłem 2 minuty, bo wyszło 20 minut. W kolejnych kolejne dwie, w kolejnej dwie, tu dwie i tutaj do końca. Także może być kilka części, może byście chcieli więcej części, to wam opowiem o innych. Nie patrzcie, co tam jest dalej. Niedługo mam nadzieję, że to dojdziemy i będzie druga część. Także dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Wszystkie linki do tych 20 kanałów. Nie, do 10 kanałów. Nie, do 12. Bo jest po 6. Do 12 kanałów, linki macie wszystkie w opisie. Do wszystkich zapraszam, subskrybować ich jak najbardziej, bo to są fajne kanały. Jeżeli Snajper je subskrybuje, to znaczy, że są fajne. Zasuwajcie do nich. Życzę miłego dnia, no i cześć.